Cześć, witam Cię na kanale A B C Inwestowania, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o spółce ten Square Games, którą udało mi się nabyć kilka dni temu, między innymi za sprawą tego, że ogłosiła bardzo wysoką dywidendę, ale i nie tylko, ponieważ kurs akcji za mocno nie wzrósł po tej informacji. To spowodowało, że zauważyłem dobrą, moim zdaniem oczywiście, okazję inwestycyjną. Natomiast to nie były jedyne czynniki. Ja tą spółkę obserwowałem też od dłuższego czasu i do niej się przymierzałem. Aczkolwiek było kilka rzeczy, które no, mnie do niej zniechęcały i teraz widzę, że ten trend się odwraca, o czym za chwilę sobie porozmawiamy. Zanim przejdę jeszcze do analizy już spółki, omawiania jej całej, chciałbym Tobie przedstawić sponsora dzisiejszego odcinka. Jest nim X T B. To jest makler, u którego możesz założyć konto maklerskie, zero prowizji przy inwestowaniu w akcje i E T F-y do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro. Mają też od jakiegoś czasu I K E. Ostatnio swoje I K E z Bossy przeniosłem do X T B. No i dzięki temu mogę kupować sobie regularnie akcje, nie płacąc żadnej prowizji, nie musząc czekać iluś tam dni, tygodni, miesięcy, zanim nazbieram kwotę, żeby nie płacić zbyt dużej po prostu prowizji od zakupu akcji. Jeśli chcesz założyć takie konto, bo jeszcze nie masz, to zapraszam do zrobienia tego z mojego linku. Link znajdziesz w opisie, będę Ci za to bardzo wdzięczny. I tyle jeśli chodzi o sponsora. Przejdźmy sobie już do spółki. Więc tak jak mówiłem, mam teraz dwanaście akcji, dziesięć kupiłem po około dziewięćdziesiąt złotych, dwie kupiłem, jak cena zaczęła spadać. No ale więcej funduszy nie wygenerowałem, więc na razie tylko dwanaście akcji, ale liczę, że jeszcze przed dywidendą, jeśli kurs akcji nie ucieknie, to sobie jeszcze troszeczkę dokupię. Pamiętajcie też o tym, że to nie jest porada inwestycyjna, pokazuję tylko to, co ja robię. Każdy powinien podejmować własną decyzję na temat tego, w co inwestuje i ponosi sam to ryzyko. Wykorzystałem funkcję, która pozwala mówić do czata G P T, oczywiście tego darmowego na razie. Chciałem spróbować, jak wyjdzie jej tworzenie tych notatek, więc ja sobie analizowałem spółkę, patrzyłem tam po stronach, po, czytałem jakieś wywiady, czy, czy jakieś inne informacje i cały czas na bieżąco przekazywałem najważniejsze kwestie, które mi się wydawały czatowi. No i on przygotował mi tutaj taki skrypt. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać, czy Wam się to spodoba. Część będę czytał, część będę omawiał po swojemu. No i żeby nie przedłużać, to zacznijmy. Spółka ten Square Games. Spółka powstała w dwa tysiące jedenastym roku. Było dwóch założycieli. I sprawa wygląda następująco, że jest od dwa tysiące osiemnastego albo dziewiętnastego. Możemy to tutaj zobaczyć. Tutaj sobie zobaczymy.
Mm, tak, od dwa osiemnaście tak wyszło, że jest na G P W. Czym się spółka zajmuje? Dla osób, które jeszcze nie miały okazji się z nią zapoznać. Produkuje gry mobilne, czyli na smartfony, tak zwane free to play, są zaprojektowane w taki sposób, aby zaangażować graczy na jak najdłuższy czas. Oczywiście możesz grać za darmo, możesz mieć bonusy poprzez oglądanie reklam i firma na tym zarabia, no ale przede wszystkim zarabiają na tym, że użytkownicy kupują jakieś dodatkowe wyposażenie, walutę w grze i tak dalej za fizyczne pieniądze i w ten sposób po prostu na tym zarabiają. Jakie oni mają gry? To dla mnie jest największy szok, że tak dziwne gry, dla mnie jakby nieoczywiste, bo też lubiłem grać, tak, jestem dość młodą osobą, do dzisiejszego dnia lubię w różne rzeczy jeszcze pograć, mogą zarobić takie grube miliony, nie? No i pierwszą grą jest na przykład Fishing Clash. Zostań światowej sławy wędkarzem, nie? <laughs> Już mi się, już mi się <laughs> japa śmieje, no bo kurde, jak człowiek może, nie wiem, tam sto milionów na przykład wygenerować przychodu rocznie z gry o łowieniu, nie? No, a spółka to robi jeszcze na tyle świetnie, że te gry ma mm, latami, e, utrzymuje tych, e, tych graczy e, przez długi czas, przez co to nie są takie gierki, wiecie, że tam dwa tygodnie i zamykam. Pewnie część graczy taki jest, tak, ale udaje się tych graczy utrzymać gdzieś tam miesiącami, nawet pewnie latami niektórych, takich zaprawionych e, po prostu w boju, którzy to lubią i w to cały czas e, grają. Dlatego oni cały czas te gry mm, ulepszają, żeby gracze chcieli w to po prostu grać i tu są w tym bardzo dobrzy. Kolejną grą to jest Hunting Clash, najbardziej realistyczny symulator polowania. Spoko, co mają jeszcze? Wings of Heroes, czyli symulator lotu osadzony podczas drugiej wojny światowej. Szczerze nie grałem jeszcze żadną grę chyba od nich i muszę sobie coś wypróbować, bo zobaczyć, jak to wygląda fizycznie. Real Flight Simulator, Let's Fish, Wild Hunt i jeszcze Airline Commander, tak? Stwórz własną linię lotniczą i lataj jej samolotami. Także takie dość ciekawe i nietypowe te gry. I co w związku z nimi? To tak, to są gry na smartfona i z takich ciekawych rzeczy możemy zauważyć, że jakby ten rynek najbardziej rośnie z wszystkich, bo mam jeszcze gry typu konsola i gry na komputer, ale gry mobilne na smartfony są szybciej rosną, szybciej się rozwijają niż te pozostałe dwie gałęzie, no dlatego, że smartfona ma prawie każdy. Ja zauważyłem nawet u moich rodziców, tak, dokładnie u mojej mamy, że ona też odkąd ma trochę lepszego smartfona i trochę mm, zakumała, o co tam chodzi, to zaczęła sobie jakieś gry instalować, nie? I przelewa sobie jakieś, jakieś tam kolorowe mikstury z, z Tak między takimi pudełkami i w ogóle musi to rozwiązać, żeby był jeden kolor w całym pudełku. Takie może znacie grę, pewnie gdzieś tam widzieliście. Tak więc tu rynek jest dość rozwojowy. Spółka jest wiele lat na rynku, te gry już przez wiele lat przyciągają cały czas nowych graczy i utrzymują tych graczy, przez co mają stały, stała, firma ma stały dochód i generuje bardzo duży z tego zysk. I to jest mega fajne. I przejdźmy sobie teraz może do bardziej wyników. Jak możecie zobaczyć, aktualna cena to jest osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. Ja mam mniej więcej taką cenę średnią aktualnie. Największe wzrosty, takie szalone wzrosty były w trakcie kowida, no bo wszyscy zostali w domu i wtedy każdy, no, nudząc się, instalowali gry, tak, wpłacali tam pieniądze i tak dalej. To spółka wygenerowała największe wtedy też przychody. Natomiast później to mocno spadło i to zaraz będę po kolei omawiał. I teraz cena spółki, jak widzicie, jest dość płasko, natomiast perspektywy, wydaje mi się, się poprawiają. Wejdźmy sobie do analizy finansowej. Zacznijmy od samego początku. Dokładnie, znaczy od samego początku. Tam od dwa jedenaście spółka sobie powoli, powoli rosła, a tu dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście już były fajne wzrosty. Natomiast boom był dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia jeden, tu jest sześćset trzydzieści cztery tysiące złotych przychodów i sto czterdzieści jeden milionów zysku. Rok wcześniej były mniejsze przychody, ale jeszcze większy zysk. Podejrzewam, że to była kwestia już z pierwszymi inwestycjami w, w jakieś kadry, dodatkowe rzeczy i tak dalej, dlatego ten zysk spadł. Mianowicie było widać mocno chyba, że spółka nie dość, że była wyhypowana cenowo i to było widać od razu na pierwszy rzut oka, to trochę chyba tutaj pewnym osobom w spółce też woda sodowa odbiła, bo potem, jak widzicie, bardzo dużo zaczęli inwestować, z tego co pamiętam, w nowe projekty. Mieli też ten magiczny wyjazd, co można na stronie głównej zobaczyć filmik do Chorwacji i to już chyba był troszeczkę, tak jak mówię, tak może trochę moim zdaniem aż marnotrawstwo pieniędzy, chociaż swoje wypracowali, swoje zarobili, no to czemu by nie? Tak, ale spółka bardzo szybko zaczęła te pieniądze wydawać, inwestować w nowe gry, myślała, że pójdzie teraz skokowo do góry. Natomiast no, rynek to szybko zweryfikował, bo pandemia minęła, wszystko zostało odblokowane i te przychody w spółce zaczęły maleć, koszty rosnąć, no co spowodowało, że doszliśmy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie spółka wygenerowała tylko piętnaście milionów i wtedy doszli do do decyzji, w której postanowili e, zrobić restrukturyzację firmy. Zwolnili około stu dwudziestu o-, stu dwudziestu osób, było to mniej więcej dwadzieścia pięć procent kadry. E, e, I widać e, po wynikach za dwa dwadzieścia cztery, że wyszło to spółce na plus i spółka wraca do e, wzrostów. Mimo to cena akcji jest, wydaje mi się, dość niska, jak na to, co już ma spółka do zaoferowania i jak się ogarnęła. W dwa tysiące, e, czekajcie, w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego była też zmiana e, prezesa. Czekajcie, pan Ilczuk, teraz nie pamiętam jego imienia. E, wybaczcie mi, nie mam, nie mam pamięci do imion, a nie jestem tu w stanie szybko znaleźć. Od zeszłego roku, od maja jest nowy prezes. E, widać, że zaczął tam e, wprowadzać pewne zasady, trochę zmienił podejście. No, spółka to już była w trakcie restrukturyzacji, którą pewnie kończy i znowu zaczyna zatrudniać nowe osoby. Natomiast wygląda to bardzo dobrze, no bo wyniki, jak tu możecie zobaczyć, przy jedynie trzystu osiemdziesięciu sześciu milionach przychodów, czyli one dalej spadają. Widać, że rynek ma chyba dość dużą konkurencję i tak im się udało wygenerować sześćdziesiąt siedem milionów zysku. Jak zobaczycie, tu przy pięciuset milionach im się tego nie udało, więc to jest, wydaje mi się, mega fajny wynik. Tam była informacja o tym też, że mocno ścięli koszty zarządu, zaczęli pracować nad rentownością, nie wydają też tyle na marketing, co wcześniej, żeby pozyskiwać nowych graczy, tylko skupiają się bardziej właśnie na utrzymywaniu ich jak najdłużej, żeby chcieli grać, przez co wydają też pewnie więcej pieniędzy. No i tak to w tej spółce właśnie wygląda. Jest to całkiem moim zdaniem pozytywne. I teraz tak, z ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o gotówkę, to wejdźmy sobie na bilans. Z ciekawych rzeczy, spółka posiada aktualnie sto czterdzieści trzy miliony w środkach pieniężnych w gotówce i ogłosiła, że wypłaci w tym roku dywidendę za zeszły rok w postaci tam stu milionów złotych, co daje piętnaście siedemdziesiąt trzy złotych na akcję. I w momencie, w którym to firma ogłosiła, to tak, zróbmy sobie krótszy okres, niech będzie jeden rok. To jest chyba dzień ogłoszenia dywidendy, jak się nie mylę. No i tutaj z osiemdziesięciu trzech złotych podskoczyło do powiedzmy tam dziewięćdziesiąt z hakiem było, później była korekta. Ja wchodziłem gdzieś tutaj w okolicach dziewięćdziesięciu złotych.
Ale z tych osiemdziesięciu trzech, jak policzymy te piętnaście siedemdziesiąt trzy, no to spokojnie cena akcji mogła dojść do dziewięćdziesięciu siedmiu, no pod okolice stu złotych, tak? Natomiast tu widać, że tu już był mocny wzrost z okolicy siedemdziesięciu siedmiu, więc podejrzewam, że część inwestorów już zakupiła akcję pod właśnie tą informację, bo pewnie już coś przewidywali. Ja akurat nie byłem na bieżąco, też kupowałem inne akcje. Muszę wiedzieć, jaka to była data, ale widzę, że chyba mi to nie pokaże. No ale nawet gdy policzymy tu z tego dołka siedemdziesiąt siedem i piętnaście, szesnaście złotych, to macie dziewięćdziesiąt trzy, a cena akcji jest po teraz niecałe dziewięćdziesiąt złotych na dzień dzisiejszy, gdzie robię ten film, więc jeszcze teoretycznie powinna spółka, gdyby liczyć samym, samą dywidendę, powinna jeszcze te powiedzmy cztery złote na przykład urosnąć, a myślę, że może być jeszcze przed samą dywidendą, bo jeszcze trochę czasu, znacznie wyższy wzrost. Wtedy się zastanowię, czy przypadkiem nie będzie się opłacało sprzedać spółki przed wypłatą dywidendy, po to, żeby ją odkupić po odcięciu jeszcze taniej, ale to już kwestia, wiecie, indywidualna, każdy do tego podchodzi sam. To też wszystko zależy, jak cena zostanie ewentualnie wywindowana pod to. Natomiast no, przy aktualnej cenie, ile to będzie procent dywidendy? Policzmy to z ciekawości. Tu było ile? piętnaście, sorry, piętnaście siedemdziesiąt trzy. Nie policzyłem sobie tego wcześniej. To jest osiemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. No to daje nam siedemnaście i pół procent dywidendy, tak? No to słuchajcie, i dla mnie nawet jeśli by ta cena była po te dziewięćdziesiąt, nawet do tej dywidendy i było odcięcie znowu do, słuchajcie, dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt minus piętnaście to macie siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery złote, czyli gdzieś w okolicy znowu tu, to ja chętnie odkupię, nie? To ja tą całą dywidendę wezmę, co dostanę, jeszcze co będę miał i odkupię z powrotem tą spółkę, no chyba żeby wyszły jakieś mega negatywne informacje, ale na razie się na to nie zapowiada, widać, że spółka sobie zaczyna dobrze radzić i wchodzi powoli na falę wzrostową. Co tam jeszcze mamy ciekawego odnośnie tej spółki? Z ciekawych rzeczy to spółka ma aktualnie około tam trzystu, chyba niecałych trzydziestu osób, czyli robi nowe zatrudnienia, zatrudnia nowe osoby, ale zatrudniła też część osób z Ameryki Północnej, czyli tam gdzieś okolice Stanów, żeby poprawić tam po prostu ilość graczy, w tym kierunku się rozwijać. Więc jakby nie było, jest też ta opcja dalszego rozwoju i spółka szuka możliwości, żeby się rozwinąć.
Możecie zobaczyć również tutaj dywidendę. Jest ona nieustannie wypłacana od dwa tysiące osiemnastego roku, prócz dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdzie nastąpił skup akcji i one się zmniejszyły o dość sporą liczbę. Jak wejdziemy sobie na Biznes Radarze do wskaźników, to widzicie, że z siedmiu milionów trzystu trzydziestu czterech tysięcy zeszło do sześciu milionów czterystu siedemdziesięciu sześciu, czyli całkiem spoko był, e, buyback. E, i, e, nie wyszło to generalnie dobrze na kursie, no ale to dlatego też, że te wyniki mocno spadały i była duża niepewność. Trochę też zamieszania, tak, e, widzę, że chyba sobie trochę spółka nie, nie poradziła, e, z pewnymi wyzwaniami. Natomiast, e, zobaczymy, jak nowy prezes, e, i jak będą komunikaty, e, od spółki. Teraz był prosty komunikat, wypłacamy dywidendę w takiej wysokości. Dziękuję, na tym się skończyło. E, raporty też sprawdzałem, wygląda to dość, e, pozytywnie. E, co tu mamy jeszcze ciekawego? E, Istotnym aspektem są odroczone przychody, które spółka oznacza w raportach. Oznacza to, że przychody są księgowo niższe, ale wpływ gotówkowy do kasy jest większy, co warto mieć na uwadze podczas analizy raportów finansowych. Dodatkowo w rocznym raporcie spółka poinformowała o zamrożeniu dwanaście i pół miliona złotych gotówki na ewentualne opłaty do Urzędu Skarbowego w razie kontroli. Jeśli te środki nie zostaną wykorzystane, może to pozytywnie wpłynąć na kolejne raporty finansowe. E, Spółka nieustannie pracuje nad rozwojem i optymizacją swoich gier, a kluczowym elementem tego procesu jest Game Ops. To jest taka analiza, e, może inaczej przeczytam to zdanie, będzie, będzie łatwiej. Dzięki zespołowi analityków liczącemu kilkadziesiąt osób, ten Square Games stale dostosowuje swoje gry, aby były jak najbardziej angażujące i utrzymywały graczy jak najdłużej. Dłużej. Celem jest tworzenie tytułów długowiecznych, co widać na przykładzie ich flagowych produkcji, które od lat utrzymują się na rynku i wciąż mają się dobrze. Czytałem akurat, e, e, z to, co mi wygenerował A I. Czyli te Game Opsy to takie narzędzie do analizy tego, e, jak, e, gracze grają, ile czasu grają, w co klikają, w co nie klikają. I do tego jest cały zespół analityków, który siedzi nad tym i kombinuje, co zrobić, żeby gracze chcieli jak najdłużej grać, nie? Czyli było jak najbardziej tak de facto uzależniające, no ale niestety tak świat wygląda. E, co mamy dalej? E, z informacji ciekawych było też, no, że spółka zaczyna wykorzystywać jakieś tam narzędzia A I, no przede wszystkim w grafikach komputerowych, w pisaniu kodu, w analizach. E, to może być bardzo duży kop, e, żeby spółka była w stanie jeszcze więcej i jeszcze dłużej angażować tych swoich, e, klientów i graczy, e, przez co będzie miała większe przychody i zyski.
Co tu mamy jeszcze? Sekunda. No jeszcze tak na koniec Altman M-Score osiem kropka trzy, rating A A A. Natomiast jeśli chodzi o Piotrowski F-score, to jest siedem. Jeśli chodzi o zadłużenie spółki, moi drodzy Państwo, czekajcie tylko, to znajdę. W wskaźnikach było, tak, zadłużenie. Spółka zadłużenie finansowe netto ma na poziomie minus sto trzydzieści pięć milionów. Nawet gdyby teraz wypłaciła sto milionów, to dalej jeszcze będzie na plusie finansowym, tak sporym. Także e, tu widzę podobną, e, jakbym miał porównanie do jakiejś innej spółki, bo właśnie nie gamingowej, to porównywałbym to może trochę do tekstu. Nie? Bo tam też są, jest podobne zasady, też są klienci, których trzeba utrzymać jak najdłużej, oni korzystają z tego, my podnosimy abonamenty, sprawiamy, żeby oni jak najwięcej z tego korzystali, dajemy im nowe narzędzia, tworzymy też nowe produkty w związku z tym poś-, po-, pośrednie. Tu ten Square Games robi dokładnie to samo, nie? Ma jedną grę, drugą i wokół nich tworzy następne grę. E, zrobili jakiś tam z inną firmą prototyp symulatorów lotu, to nie robią jednego, tylko od razu trzy, nie? Trzy rodzaje, więc, e, fajnie się rozwijają. Jeśli chodzi o tą spółkę jeszcze, to tam mają w planach na najbliższy czas jeszcze, e, dwa prototypy, e, są w trakcie, są w trakcie analiz i, e, i sprawdzania K P I-ów, e, więc będą za niedługo decyzje, czy będą one wchodzić po prostu do oferty i będą promowane. No tak, zapomniałbym jeszcze Wam powiedzieć o tym, że cena do wartości ksi-, księgowej, mm, przy tej cenie to jest mniej więcej dwa trzydzieści sześć, a cena do zysku to jest raptem osiem przecinek sześć, także tu też bardzo fajne współczynniki na tej spółce. E, I przy spółce gamingowej mieć, e, wartość księgową dwa trzydzieści sześć to jest jakiś dla mnie trochę, e, mind blow. E, Z takich jeszcze rzeczy, co na pewno pominąłem, to zobowiązania krótkoterminowe. Jak widzicie, one tutaj, e, wzrastają. E, Inne zobowiązania krótkoterminowe, podejrzewam, że to mogą być jakieś wynagrodzenia, zobowiązania za reklamę i tak dalej. Trzeba to tu obserwować, bo to widzę regularnie cały czas, e, rośnie, no ale niestety mamy taką inflację, koszty na pewno będą rosły, natomiast, e, spółka potrafi, e, dalej mimo to, e, generować dobre zyski po restrukturyzacji. E, Z takich dziwnych rzeczy to to, że spółka nie ma praktycznie w ogóle nic na kapitale, e, zapasowym. No spoko, mają gotówkę na koncie, no ale mogliby sobie, nie wiem, powiedzmy trzydzieści milionów tutaj, e, zamrozić, a tą gotówką niech sobie robią co chcą, albo nie wiem, kupią roczne, półroczne obligacje czy cokolwiek.
żeby ona nie leżała na koncie, mogła coś tam popracować, albo jakieś, nie wiem, konta oszczędnościowe mogą też mieć. Podejrzewam, że banki chętnie takim hajsem obrócą. Natomiast trochę to dziwne, no, spółce nie grozi jakby żadne bankructwo, ani raczej jakaś czarna wizja w najbliższym czasie. No ale jednak wydaje mi się, że trochę odłożenie na tak zwaną czarną godzinę, a tu potem robienie z tymi środkami pieniężnymi, co mi się żywnie podoba, byłoby takie moim zdaniem trochę bardziej właściwe, no ale nie uważam to za jakiś duży minus. Nie ma, to nie ma, spółka jest stabilna finansowo, więc w sumie tego też za bardzo nie potrzebuje, bo generuje bardzo duże ilości gotówki. Gdyby jej nie miała, mógłby być wtedy większy problem, ale ją ma. Dobra, i przeczytam jeszcze tylko podsumowanie. Spółka znalazła się w dobrej sytuacji finansowej po restrukturyzacji. Jej model biznesowy oparty na długoterminowym zaangażowaniu graczy działa skutecznie. No, rozwój A I, ekspansja na nowe rynki oraz poprawa efektywności operacyjnej mogą przyczynić się do dalszego wzrostu wartości firmy. Tak, czyli oczekujemy na nowe gry. Jeszcze tylko może wspomnę o tych nowych prototypach, tylko znajdę tą informację i będziemy już kończyć. A dobra, czyli już wcześniej powiedziałem o tych dwóch prototypach. Decyzję Trophy Hunter, decyzję o losie projektu dwa dwadzieścia pięć, decyzję o losie projektu dwa dwadzieścia pięć, czyli Real Combat Simulator, czyli te dwie gry to są te prototypy, które teraz testują i będą decydować w tym roku, czy one z nimi pozostaną, czy jednak zostaną anulowane i będzie spółka przenosić swoje siły na nowe gry albo do rozwijania już aktualnych. Dobra. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, koma, możesz suba zostawić, też będę wdzięczny. Jeśli masz jakieś pytania, wątpliwości, wiesz coś więcej, zostaw komentarz. W opisie do filmu znajdziesz też link do naszej darmowej grupy na Facebooku. Mamy też czat na Messengerze, gdzie na bieżąco rozmawiamy o spółkach. Dzięki temu też łatwiej mi jest na przykład analizować niektóre spółki, więc tam wiesz przynajmniej kilka dni wcześniej, że o jakiej spółce myślę, rozmawiam, co jest ciekawego, co tam dzisiaj warto zobaczyć, na co warto zwrócić uwagę i tak dalej. Także tyle dzisiaj z mojej strony. Dzięki piękne za wysłuchanie, do usłyszenia i cześć.